A to dobro, a to piękno, a to miłość. A to tak, a to tak tworzysz swój świat. A to słowem, a to obrazem, a to decyzją. A to tak coś dziś zmień, bo co wewnątrz, to na zewnątrz.
A co pani robi? Mierzy?
E, nagrywam. A chciałby pan przeczytać cytat?
A co pani nagrywa?
E, takie filmiki, e, a to tak.
Ale co o książkach, o czym?
Interpretuję cytaty.
Cytaty. A niech pani powie jakiś cytat.
Jaki cytat? To dzisiaj mam taki, że karm się różnorodnością.
Tak?
Tak.
Karm się różnorodnością.
No, żeby swój mózg zaskakiwać różnymi e, rzeczami po prostu.
Aha. A czy trucizny też trzeba jeść?
Oj nie, chyba nie. Chyba bym...
No, ale no wie pani, różnorodność.
No. <laughs> Ale podobno e, w małych ilościach podobno nie ma trucizn, że trzeba...
A czytała pani hrabiego Monte Cristo?
Nie, a o czym to?
A to jest o takim człowieku niesłusznie osądzonym w twierdzy. Tam po prostu był w twierdzy, uciekł, został hrabią. No i, tak, i taka, wie pani, taka najlepsza powieść Dumas, że tak powiem. No.
Skoczył pan teraz mój mózg i jest to dla mnie coś innego, więc okay.
Ale teraz, a teraz pani wnuczkę.
Mogę odwrócić na pana kamerę?
Nie.
Nie, dobra.
Na, na dziadka z wnuczką. I tam dziadek podejmuje pewne działanie.
Jakie?
Karmi trucizną swoją wnuczkę.
Mhm.
Po to, żeby ją nikt nie otruł.
Mhm.
Tą trucizną. Zaczyna od małych dawek.
Mhm.
I, i tam jest taka scena, że on jej to tłumaczy. Że to jest, jest jej, dla niej posag na, na, na życie od niego. Czyli można karmić trucizną czy nie.
No wychodzi na to, że w małych dawkach jest to do przyjęcia.
Ale wie pani, jeżeli pani raz poda, to pani uzależni.
Więc...
Jeżeli pani raz zapali, to, będzie, to, to pani się uzależnia.
Aha.
Jeżeli pani raz komuś da narkotyki,
Mhm.
czy ważna jest motywacja, z jaką to rzeczą robimy? Bo ten dziadek miał dobrą motywację.
Mhm. Mhm. A miał dobre intencje.
Ale jak to wyszło?
Mhm.
No, że ona umrze. Wcześniej czy później, ale umrze. Po prostu umrze.
Mhm. No tak. Czyli jednak trzeba uważać.
A jakby jej nie dał, czy miałaby szansę żyć dłużej? Może dłużej tak, może krócej też tak.
To już byłoby na tyle.
Dobra, dziękuję bardzo. Dobrego dnia. E, słuchajcie, no to dzisiaj, a to tak. <laughs> A to tak wyszło, cytat różnorodności. Pan nie chciał, żeby go pokazywać, ale e, mogę, jestem ja, więc e, słyszycie w tle. Więc dzisiaj, a to tak, bez komentarza. <laughs>